Jestem bardzo wzruszona, że właśnie w Suwałkach może odbyć się druga odsłona tej pięknej wystawy, którą tu panowie, którzy są koło mnie, tak pięknie zrobili w Muzeum Narodowym w Krakowie. I jestem bardzo szczęśliwa, że to jest właśnie w Suwałkach, w miejscu, gdzie Andrzej się urodził i gdzie spędził pierwsze lata swojego życia. Dla niego Suwałki były bardzo ważne i najważniejsze oczywiście po 1989 roku, kiedy stąd startował do Senatu Rzeczpospolitej.